To jest moja jedna z nowych róż pnących, nowość zeszłoroczna. Odmiana Deep Love. Ona jest mała, bo ona tutaj ma najwyższe pędy, to może mają z pół metra, ale chciałam Wam pokazać, jak ona jest śliczna. Ten kolor oczywiście nie oddaje go film, bo ona jest różowa. To jest taka malinowy róż. Na pewno nie jest czerwona, tak jak na filmie, ale aparaty sobie nie radzą niestety z tym kolorem. Bardzo zdrowa, kwiaty są bardzo trwałe. Pierwszy kwiat już go obcięłam, to chyba z 10 dni wytrzymał na tej róży. Czy jest zdrowa, to zobaczymy. Czy będzie chciała chętnie rosnąć, to też zobaczymy. Ale ten kolor to chyba jest niepowtarzalny, jeżeli chodzi o róże pnące. I ta wytrzymałość kwiatów, a do tego pachną takim owocowo-różanym zapachem. Także jak dla mnie, no to fajna róża. No zobaczymy, jak się sprawdzi.